O, halo, cześć, witajcie, tutaj Morsu. No, mamy po raz kolejny sezon GeoGuessera i bez zbędnego pieprzenia do boju. No dobra. O Jezus Maria, gramy na Mówika z jakimś kurna Mikołajem, zobaczycie go pewnie w przerwie, bo tam przycinam. Uznałem, że sobie przytnę trochę te wejściówki. Kurwa. Ameryka chyba, nie? Słońce mega na południu. Płasko jak sam jeden syn. Jakieś choineczki se lecą. Tutaj gdzieś może coś. Cokolwiek, nigdzie. Ja my powiedziałem po dobrej stronie drogi, co? A po dobrej. Indiana? Dakota Północna, okej. Pomiędzy Newburgh a Russell. O, macie Mikołaja. Dwa brodaty z afro. To jest dopiero Mikołaj. Dobra, dawać tą rundę drugą. Guess, coś tam, coś tam. Kilometr 305, 2019 footage. Okej, panie Mikołaju, halo. Może nie tak szybko. Nie wiem, strzelam, że to będzie jakaś Brazylia gdzieś tutaj. Jezus Maria. Ja chcę gościa obejrzeć po tej grze. Naprawdę. To jest, się kliknąłem w ogóle. Ogólnie jesteśmy w Goldzie 2, tak by the way, nie? No, super, coś tam, bla bla, Team Brass, Centro. Nie wiem, może na tym ratingu powinno się tak grać i ogólnie... Kurwa, co to jest? Jak skądś kojarzę to, bo to są chyba taksy, nie? Ja kojarzę, że te taksy gdzieś były, tylko gdzie? Leopoldo Machado. No Machado kojarzę z Kolumbii albo z... Gdzie jest w ogóle? Na południu. Kurwa, to by miało nawet sens. Nie wiem, Bogota? Okej, to była Makapa, Machapa, nie wiem, cokolwiek. Tego raczej nie wygramy, byłoby dziwnie. Z uwagi na to, że Mikołaj miał mega dwa dobre gesy na samym początku. Jestem ciekawy. Obejrzę sobie powtórki dla własnego spokoju. Jezu, co to za... Jezu, wali jakąś Europą, tylko... Oczywiście nie mamy żadnego totalnie info, ale wygląda mi tak... W sensie ta fauna i flora, <laughs> jeżeli można powiedzieć, że jest tu gdzieś fauna, wali mi gdzieś tym rejonem, wiecie, Chorwacji. To po prostu będzie Portugalia. Gościu strzelił, co to jest, Korsyka czy nie Korsyka? Nie, jedno albo drugie to jest Korsyka chyba. Tu jest Korsyka raczej. Chyba że całość. Nie wiem. Dobra, jesteśmy na półtora uszkodzeni, jesteśmy o, w Rosji. Rabota, tak? Dobrze pamiętam, że tak to się stało?
I na podstawie czego to wiesz? Nie wiem, ułożenia... No, ja bym strzelał, że to może być tu. No i ogólnie tak, i to jest pod Charkowem. Dobra, i wiecie co? I tutaj sobie na odcinku nawet zobaczymy. Ja jestem ciekawy, z czego on to wyczytał tak. Ja wiem, że nie trafiał w punkt, ale jestem ciekawy po prostu. Okej, tutaj sobie popatrzył w... Co? Szukał footage'u chyba. <clears throat> Pokręcił się w kółko. No i co mu to dało? Dziwnie skacze. Jezu. Okej. Czarna droga, bo to mnie ciekawiło zawsze, cały czas. Okej. Ej, no dobra, to jest kurewsko dziwny gest. Nie pokażcie mi tą Ukrainę jeszcze. Nie, dobra, nie, wiecie co, ja go reportuję. Tak. To była pierwsza, druga... Pierwsza może jeszcze nie, ale pierwsza, druga i piąta. Dobra, niech będzie za te trzy. Nie wiem, 1, 2, 5. Zobaczymy, jestem ciekawy po prostu. Bo sami może w komentarzach mi napiszcie, czy też macie problem z tym, jak ten typ grał i gesował. Bo sam jestem ciekawy. W sensie ta runda była dziwna, że wrzucił Korsykę w Portugalii, no ja wrzuciłem Chorwację i mi to wyglądało mega chorwacko. I tutaj, w sensie tu miał takie rundy, okej, nie wiem gdzie jestem, a tutaj jest jakieś totalne, dobra, dobra. Nie wiem, dobra, zobaczymy. Zagraj ponownie. Znowu pan Mikołaj? Nie, dzisiaj 1, 1, 2, 2, 5. Powiedziałbym nazwę pewnej piosenki, ale nie wiem na ile YouTube jest miły, jak to zrobię. Okej, wyglądasz mi na maksa litewsko, łapmane na łotewsko i tak też rzucę gdzieś tu. To może być Rosja, to może być Ukraina, to może być połowa tak naprawdę państw też tutaj. Jak nie wszystkie? No może oprócz Austrii, bo Austrii raczej tak to chociaż... Nie, no byłoby widać góry gdziekolwiek.
Jezus. Już raz tak kiedyś miałem, że gościu trafił gdzieś tam sobie w Belgii rzucił i wyglądało mi tak, by pierdolno 5K, nie? Po prostu nie zgesował. Ty, tu jest moving. Hej, sorry mordo. Chociaż tam by i tak mi raczej ruszanie się nic nie dało. Dobra, i teraz pytanie, czy jak zawsze w moich odcinkach... Okej. Słońce na Wiedzie, takim południowym wschodzie, czy północnym wschodzie, dawaj tu. W życiu bym tego nie powiedział. Czy to może być gdzieś tu w ogóle. On też dał... Co to, nawet nie wiem, co to było. Ogólnie mam taki, by the way, jeszcze pomysł na odcineczek, że ja sobie będę nagrywał siebie, jak gram, oczywiście bez komentarza. I potem na przykład na movingu, bo na no movingu jest trochę mniejszy sens to robić. Francja, jakaś wiocha we Francji. Tylko czy coś mi to da? Ladina de Long. No to fajnie, że Ladina de Long, ale gdzie jest Ladina de Long? Ja bym strzelał, że to może być... O, coś tutaj? No, chyba nie. Dobra, domki wyglądają tak z tej strony. No i tak samo myślał. No i wracając, sobie nagram odcineczek taki, wiecie, jak gram bez komentarza i będziemy sobie to analizować potem. Już taki, tak dogram się do tego, nie? Że będziemy po prostu patrzeć, co na przykład pominąłem, bo też jestem ciekawy. W sensie to też jest, myślę, że fajny sposób na wyłapanie swoich błędów w tej grze. I też może, nie wiem, dopasujemy sobie to do mety, nie? W sensie będziemy patrzeć, no dobra, tu był taki, kurwa typie, co jest? Ja rozumiem, że moving i tak dalej, mi to wygląda w ogóle na Stany i to pewnie będą Stany. I mi się wydaje, że te crossroadsy gdzieś widziałem kiedyś, ja bym strzelał, że to będzie gdzieś tu. Okej. Przestrzelił po prostu w Detroit, centrum Detroit. Jeżeli tak wygląda, nie byłem, nie wiem. Dowiemy się pewnego dnia, jak nas rzuci w Detroit. Dobra. Wygląda mi brazylijsko, tak opór. Jeszcze te żółte pasy. Kajarana, Fas Kajarana. Coś kojarzy mi się, że i to może być Brazylia. Czy my coś zobaczymy tutaj? Tam wątpię, może w tą stronę, bo tam widzę, że jest... Jezus Maria. Nie wiem, czy to mój internet, czy po prostu te mapy się tak... Nawet nie nazwę tego dupy ładują, bo to by było i tak niedopowiedzenie. Rebocho. A to może być też Argentyna. Słońce gdzie jest? Na północy. No to może być Argentyna nawet. Argentyna, ewentualnie któreś tam poprawka. Chociaż nie, to będzie jakaś zielona partia Brazylii, Argentyny, myślę.
No dobra. Myślę, że gdzieś tu. Okej. Jak będzie i przegrywamy sobie. Dobry odcinek dzisiaj. Ajajaj. No dobra, zagraj ponownie. Nie wiem, czemu mi się wydawało, że kolejny moving. 453. No jak to przegramy, to kończę ten odcinek i nawet nie próbuję dalej dzisiaj. <laughs> Może być dramat. Bartek, Bumi Bahari. Kotabaru. Kotabaru? Czekaj, ty. Always low prices. Ja się widzę, że to jest... Myślę, że to jest Malezja. Karang Barat, Timur? Nie no, to nie będzie raczej Timur Wschodni. Nie, myślę, że Malezja. Się zdziwię. Jezus, strasznie dzisiaj jakoś misgesuje tak na totalnej bombie. Na totalnej bombie, Boże. Co to w ogóle za określenie? Nie no, pewnie na którymś znaku coś było napisane, zająłem się pieprzeniem zamiast graniem, nie? Dobra, co tu jest napisane? Jeżeli się doczłapię do tej... Jezus Maria. Firewall. Stratham CFA Museum. A gdzie jest Stratham? Okej, ogólnie jesteśmy w Australii chyba, albo Nowa Zelandia. A czekaj, kurwa, czy ja tu... Straszliwie mi się kojarzy ta lokacja. Firewall, no dobra, no tylko gdzie jest Firewall w takim razie? O, coś... Orzesz ty w dupę! Jezu. Na Hamilton. B160. Jezu, gdzie jest Hamilton? Tu by było, tu by było. No, dobra, rzućmy się gdzieś pod Hamilton. Aha. Jest drugie Hamilton. <laughs> No dobra, moja wina. No Boże. Nie, dzisiaj jest chyba nie mój dzień na takie granie. Dobra, to mi wygląda jak co? Jak nie wiem na razie. Para Bibar, Tomar, coś tam, coś tam, Derecha, Cruce Peligroso. Dobra, dobra. A to nie będzie Chile? I to będzie gdzieś tu? Czekajcie, pod Santiago?
Tu o, dajmy tak. Bo mi się wydaje, że kurna, któreś państwo tylko południowoamerykańskie ma ten Huechun. Oj, to może być Peru albo Boliwia. Oj, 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 oj. Ugotował. Dobra, wracamy do gry trochę. Ale dobrze, czyli pamiątka na przyszłość. Chile ma białe pasy. O, i pamiątka na dzień dzisiejszy jesteśmy w Kenii? Ostatnio jak widziałem to auto i miałem white blur, w sensie tutaj, że jest tak mega zblurowane, to była Kenia. I ja nie wiem, mogę się jemnąć, mogę przegrać tutaj. To była Kenia. I dzięki temu wygrywamy. Dobra, czyli w takim wypadku dajmy mu tu G. Wychodziłoby na to, że jeżeli mamy okrągły blur, srebrne auto, tylko wtedy też nie było widać srebrnego auta, z tego co pamiętam, to jest duża szansa, że jesteśmy w Kenii. To też warto zapamiętać. Wtedy to było koło Mombasy i to też była właśnie taka pomarańczowa droga. Dobra, zagrajmy sobie jeszcze jedną. Ile tam mam tego materiału? 14 minut. No to jeszcze jedną możemy sobie na spokojnie zagrać. Myślę, że nam się nic nie stanie. Oczywiście... Dobra, wiecie co, będę przewijał wam te szukanie. No i znalazła nam przeciwnika po chwili. Omamus. Amogus. Jak się machało? Dobra, czwórka. Muszę pamiętać o czwórka i jedynka. Czwórka machanie, jedynka GG. Nomów. Bibena, Laverna, Caprese, Loan, Gihari. Laverna. To nie będzie jakiś San Marino? O, na przykład gdzieś tu? Nie wiem. Strzelam. Nie wiem, strasznie mi się kojarzy jakoś. Mówię, nie powiem wam dlaczego, ale jakoś tak strzelę. I to było prawie San Marino, okej. Czyli poznałem rejon. Ogólnie byłem w tych rejonach, więc wracam tam, gdzie byłem na wakacjach. Także super. Mogliby częściej dawać rzeczy, gdzie byłem, znaczy miejsca, gdzie byłem na wakacjach. Reduce speed now. Dobra, czy są tu jakieś słupy od prądu? Nie ma słupów od prądu. Słońce jest na południu. Okej, no dobra, to by też się zgadzało. Jedziemy po lewej. Czy to będzie... Kurwa, Tajwan, Korea Południowa, czy... Wiecie co? Spróbujmy Tajwan. O! Pierwszy raz chyba mam Hongkong.
W życiu jeszcze nie widziałem Hongkongu w tej grze. Więc też poznajemy coś nowego. Ciekawe, czy czerwone znaki, na przykład takie informujące, są też jakoś... Perningatan, Vasadala, coś tam, coś tam. Wklejmy teraz tego mema z Michaelem Scottem. O, dobra. Indonezja, jakaś bardzo ładna wyspa, może to Bali. Nie wiem, rzućmy sobie, że tu. Czy to był Timor Wschodni? Nie. <laughs> Dobra, to małe wyspy Sundajskie Wschodnie. Okej. Niech wam będzie. Ładnie wyglądało. Tak by the way, taka miejscówka do wyjechania sobie. O! I to jest piękna lokacja. Nasyfione na kamerę. Środek niczego. I ja myślę, że takie lokacje to są tu. W Irlandii. Czyli nie pomyliłem się jakoś dużo. Skąd się stało? Tutaj jest w ogóle te? Tak daleko w Quebecu jest full cover? Chyba nie. Dobra. Tajlandia. Tajlandia gdzieś, zgaduję tu. Próbujmy. Wiecie, widzę flagę tajską. Nie wiem, co to jest. No, koło Bangkoku byliśmy. Czyli nie tak najgorzej. Wydawało mi się, że tutaj jest bardziej płasko, tak zielono, no ale... Znaczy w sumie na Tajlandii chyba wszędzie jest zielono, więc... Okej. Ameryka Południowa. Słońce na północy. To też my jesteśmy w takim razie na południu od równika. Równik czy równoleżnik? Kuźwa, nigdy nie wiem. Nie wiem, bym powiedział, że to będzie gdzieś tu. No i chyba to tyle? Tak, to tyle. GG, kolego. GG. Dobra. No to całkiem dobrze nam wyszło chyba, tak czy inaczej. Zestawienie jakieś tutaj mamy? A to zestawienie tej gry, a nie wszystkich ostatnich. No, nie jest źle. Myślę, że spokojnie sobie awansujemy do Goldisza 1. No do Mastra może być ciężko. Zobaczymy. Tak czy inaczej. Dajcie mi znać w komentarzach, czy rzeczywiście taka formuła odcinka, jak mówiłem wcześniej, że ja sobie po prostu nagrywam wcześniej i analizujemy sobie grę, będzie w ogóle ciekawa dla was, jako takie trochę geotipy. Tak byśmy to nazwali. I no nie wiem, dawajcie znać po prostu. Jeżeli wam się podobało to wideo, to gdzieś się tu, nie wiem, gdzieś z tej strony pojawi kolejne, albo w ogóle link do playlisty. I no, ja byłem Morsu, wy byliście wy i widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć!